Cześć, witajcie. Dzisiaj poruszę tematy związane z preflopem i na początku chciałbym zaznaczyć, że moim celem nie jest dostarczenie Wam gotowych rozwiązań, lecz uświadomienie, jak często możecie właśnie zrobić sobie krzywdę, korzystając z dostępnych solucji w internecie, które wcale nie kosztują małe pieniądze. Problemy są dwa. Jednym jest to, że my jako gracze trochę bierzemy często solucje za pewnik i nie do końca zadajemy odpowiednie pytania. Drugim powodem jest to, że osoby, które dostarczają nam tego, ten content bądź te materiały, również tego nie robią. Czyli bardzo rzadko spotkamy się z tym, że dana osoba tłumaczy, dlaczego dana solucja bądź dane rozwiązanie sytuacji wygląda w taki sposób. Mało kto będzie mówił właśnie, skąd pochodzi E V danej sytuacji, czy preflopowej, czy postflopowej. To nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia.